Nie umiem grać, ale witam Was bardzo serdecznie na moim kanale TV Historia na Luzie. Wyobraźcie sobie takie miejsce. Przedszkole. Dzieci bawią się, jedzą, uczą się życia i nagle rozlega się przeraźliwy dźwięk syreny alarmowej. Muszą schować się gdzieś przed potencjalnym zagrożeniem, przed bombami, które mają spaść na miasta. Panie biorą dzieci za ręce i korytarzem szybko biegną do schronu. Właśnie. I o tym schronie, o tym, gdzie te dzieci się miały schować i jak się mogły ochronić przed tymi bombami, jest ten odcinek. Opiekunką jestem ja, a on, czyli Radosław, będzie udawał dzieci z przedszkola. Prowadzę go, prowadzę, słuchajcie, i przede mną znajdują się drzwi do przelotni, czyli pierwszego z elementów schronu obrony przeciwlotniczej, jaki znajduje się do tej pory w przedszkolu. Ale przecież nie wszystkie dzieci były w środku. Niektóre dzieci bawiły się na dworze i one też miały wejście do schronu. I właśnie zaraz to wszystko Wam pokażemy. Pierwszym z elementów schronu jest przelotnia. Przelotnia to taki przedsionek, który musiał być w pełni zabudowany, a więc musiał mieć ściany i strop, i drzwi. Służyć przelotnie miały czemu? No oczywiście zabezpieczeniu i były w pełni zabezpieczone przed na przykład pożarem, bo przelotnie miały służyć między innymi temu, żeby zabezpieczać budynek przed różnymi zagrożeniami, no nie tylko przed atakiem środkami ABC, ale też właśnie przed takimi zagrożeniami jak pożar, no, który mógłby się rozpocząć podczas ewentualnego albo po nalocie. No, te wszystkie zagrożenia były istotne. Schodzimy po schodach, słuchajcie, fantastyczne miejsce. Szybko dzieciaczki schodziły po schodach prowadzone przez opiekunki. Po prawej stronie teraz widzicie drzwi, ale ich oryginalnie nie było. To już jest przebudowa w późniejszych latach. Przechodzimy teraz kawałek dalej i naszym oczom ukazują się pierwsze drzwi. OH1. Muszę Wam ten skrót rozwinąć, żeby potem nie było, co to jest to OH1, słynne OH1. Słuchajcie, skrót OH1 to jest nic innego jak drzwi ochronno-hermetyczne. 1, czyli wysokość 180 cm na 80 cm szerokości. Jak one wyglądają? Te są zbudowane z betonu. Tu jeszcze wziernik, kiedyś on był hermetyczny, a tutaj widzicie uszczelkę gumową. Po zamknięciu tych drzwi Teoretycznie obiekt miał się stać odporny na zagrożenia A, B i C. Kolejne drzwi. Tym razem drzwi ochronne, metalowe. One już nie były gazoszczelne, miały bardziej służyć jako ochrona przed czym? Przed ogniem, przed falą uderzeniową, przed dekompresją spowodowaną wybuchami. Więc to były te drzwi ochronne. I tutaj zaczyna się nam już korytarz. I po prawej stronie mamy pierwsze pomieszczenie schronowe. Idąc dalej mamy drugie pomieszczenie schronowe. Skręcając w prawo mamy stację filtrowentylatorów. Staramy się odnaleźć, gdzie był agregat prądotwórczy, ale niestety zostało to tak przebudowane, że pomieszczenie, w którym ten agregat prądotwórczy się znajdował, jest za moimi plecami po lewej stronie, ale niestety nie zachowało się z niego nic. Zatem wchodzimy do pierwszego z pomieszczeń. Schron miał pojemność dla 147 osób, dzieci, personelu, który znajdował się w szpitalu. To jest jedno z pomieszczeń. Przede mną było drugie pomieszczenie. W tej chwili mamy tam drzwi założone, będziemy Wam to za chwilę pokazywać, ale to, co jest najistotniejsze, dokładnie w tym pomieszczeniu, to są te drzwi. To są drzwi również ochronno-hermetyczne i po otwarciu ich ukazuje nam się jeden z kluczowych elementów tego schronu, a więc wyjście ewakuacyjne typu tunelowego. Jak myślicie? Wejdziemy tam? Chcecie? No to chodźcie. Chodźcie tam ze mną. Wysokość, jak widzicie, około 1,50 m. Także przy moim wzroście nie bardzo mogę się tutaj pomieścić. Jedno załamanie, drugie załamanie. Idziemy tunelem, słuchajcie, pajęczyny. Tutaj nikt nie był od lat. Dzięki uprzejmości pani dyrektor dostaliśmy zgodę, żeby tutaj legalnie wejść. Oczywiście jesteśmy pod samym nadzorem jednej z pań nauczycielek, no bo wiadomo, nie można tak się wbijać, ale nie o tym mowa. Dziękujemy pani dyrektor, dziękujemy wszystkim, którzy nam to umożliwili, ale tutaj już widać wyjście z tego schronu. Pajęczyny jak w Indianie Jonesie. Wszystko się ciągnie, jak widzicie. Ach, tak, no to może do filmu i ładnie. Tutaj mamy schodki, a tutaj kominek ewakuacyjny do wyjścia ewakuacyjnego typu tunelowego. Typowy projekt. Na ziemi leżą kolejne drzwi OH1, betonowe, słuchajcie, to jest beton. One są zdjęte właśnie z tego pomieszczenia, w którym przed chwileczką byliśmy. A tutaj kolejne drzwi ochronne. No i to powinno Was zdziwić. No po co tu drzwi ochronne, tu drzwi ochronne? Otóż są dwa wejścia do schronu. Bo schrony i wejścia Do schronów przelotnie były obliczane na podstawie tego, ile osób w jakim czasie i z jakiego miejsca musiały się tutaj schronić. Bo wyobraźcie sobie teraz, że nagle mamy te dzieci na górze, tak? Wszystkie, bo jest brzydka pogoda. To wtedy do dyspozycji mamy tylko to jedno wejście górne, czyli przez przelotnie po schodach dzieci wchodzą do schronu. Ale dzieci też chodzą na wycieczki, dzieci chodzą na spacery, na gry, na zajęcia i też przebywają na podwórku. I może być tak, że jedna grupa jest na dworze, a druga grupa jest w środku. I dla tej grupy na dworze jest kolejne wejście z drugiej strony budynku. Też drzwi ochronne, jedne. Tutaj mamy zawiasy, te drzwi się już nam nie zachowały. I patrząc po zawiasach, to były drugie drzwi ochronne, a więc one nie były tutaj hermetyczne. I tu mamy kolejne wejście do schronu, a zatem dwa wejścia do schronu. Widzicie nade mną bardzo widoczne lutnie do napowietrzenia do systemu filtrowentylacyjnego RM300. Świetnie zachowane. Idą przez całą długość schronu do tamtego pomieszczenia, które jest za ścianą i do innych. Czerpnia powietrza jest gdzie indziej, a tutaj już można było dostarczyć czyste, przefiltrowane powietrze właśnie przez system filtrowentylatorów RM300. Wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Alarm, te biedne dzieci, wystraszone, no bo to dzieci, muszą zbiec na dół. Panie, które te dzieci prowadzą, to są jeszcze panie, które pamiętają czasy wojny. Na tych ludzi spada olbrzymia trauma. A jednak państwo przygotowuje ich do trzeciej wojny światowej. Tak, takie były czasy. Liczyliśmy na to, że nagle Amerykanie będą chcieli nas napaść i rozpieprzyć nam ten kochany socjalizm. Ale te dzieci, niczemu niewinne, musiały szkolić się i uczyć, jak przetrwać tą apokalipsę, o której ciągle mówiono. Tutaj pod ścianami były rozstawione ławki zapewne. Być może były jakieś zabawki, żeby te dzieci się nie nudziły. Trudno mi jest powiedzieć, nie udało mi się dotrzeć na razie do nikogo, kto by mi powiedział, jak ten schron funkcjonował, kiedy rzeczywiście pełnił funkcję schronu. Później, wiadomo, te czasy zagrożenia wojennego minęły i już zapewne w latach 90. te schrony zostały bardziej przerobione na magazynki podręczne, ale, co trzeba powiedzieć, nie straciły w żaden sposób swojej pierwotnej funkcji. Stacja filtrowentylacyjna, chodźcie, bo ona się zachowała.
I jest kompletna i w całości. Zobaczcie, arcydzieło, arcyciekawe, no robi robotę.
Wow.
Mamy tutaj rocznik 1958, stacja filtrowentylatorów RM300, prawie kompletna. Mówię prawie, bo wiadomo, co mogło z niej zniknąć. A mógł z niej zniknąć jedynie silnik elektryczny, który poszedł pewnie do Żyda. Ale zobaczcie, gdyby była korba, to byśmy mogli rozpętać piekło. Tutaj mamy zamknięcie, otwarcie, prawda? Lewo, prawo komory. Tutaj mamy czerpnie powietrza, wentylatory, które trzeba było wymieniać co 6 godzin. Zapewne była też, jak za komuny, wszystko było poukładane, więc była jakaś służba schronowa, służba dyżurna, która miała to za cel. Pewnie był pan jakiś palacz, nie wiem, obsługa kotłowni, pan konserwator, może jeszcze jakiś dodatkowy inny pan, którzy dostali te cięższe zadania do wykonywania. I co chciałbym wam pokazać, bo tego nie udało nam się pokazać. Ja bardzo cię, Radku, proszę, żebyś podszedł tutaj z kamerą. Zobaczcie. Na co wam chciałem zwrócić uwagę? Na to. Tutaj na pasku klinowym było połączenie z silnikiem elektrycznym. I napęd całej tej stacji filtrowentylacyjnej był oczywiście elektryczny, ale gdyby zdarzyło się tak, że prądu nie będzie, że awaria systemu elektrycznego nastąpi, zapewne był agregat prądotwórczy. Z całą pewnością gdzieś tutaj była stacja agregatorownia. Ale nawet gdyby to uległo awarii, to zawsze była możliwość właśnie napędu ręcznego. Zawsze te systemy były zdublowane. I to, co jest tutaj ciekawe, to mamy tabliczkę znamionową. Jest tabliczka znamionowa. Postaram się ją jakoś Wam pokazać. Widzicie? System RM300, przepustowość 300 metrów na godzinę, sześciennych metrów oczywiście, fabryka w Radomiu, numer i wszystkie dane to się zachowało. Fantastyczne, naprawdę fantastyczne znalezisko. To, co jest bardzo istotne w schronie, to jest to, żeby przez pomieszczenia schronowe nie przechodziły żadne instalacje elektryczne, wodne czy gazowe związane z danym obiektem. I zobaczcie, tutaj już w tych czasach za komuny te pomieszczenia, które widzicie tutaj, nie były częścią schronu. To były pomieszczenia gospodarcze z założenia wykorzystywane do innych celów. Nie wiem, być może to była jakaś składownia ziemniaków, bo widzimy tutaj syp w oknie, być może to były jakieś magazyny na cokolwiek, ale nie była to część elementarna schronu. Dlaczego? <laughs> No właśnie dlatego.
Instalacja gazowa, która dostarczała gaz, ograniczała wykorzystanie takiego miejsca. One były oddzielone. Zawór gazowy był na zewnątrz budynku, więc osoba dyżurna również odcinała dopływ gazu w czasie ogłoszenia alarmu. Standardowe procedury, o tym nie trzeba mówić, bo każdy, kto interesuje się zabezpieczeniem schronów w takich obiektach cywilnych, wie, że jeżeli jest służba dyżurna, to były specjalne procedury. Dzisiaj nie ma nic. Dzisiaj mamy wspomnienie i możliwość obejrzenia tego obiektu dzięki życzliwości pani dyrektor, potwierdzam to i dziękuję jeszcze raz. No i oczywiście Radka, który w tej chwili robi za kamerzystę. A tutaj widzicie właśnie wejście, wyjście. Wyjście z wyjścia ewakuacyjnego typu tunelowego. Tam pod schodem byliśmy w schronie, a tutaj wyszedłem już na zewnątrz. Pogoda nie sprzyja. Jak widzicie, deszczyk pada, leje, Radek moknie, ja też. Zatem, żeby nie przedłużać tego męczącego odcinka, jakże fascynującego, dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek właśnie w luźnej formie o tym, jak schrony i podziemia wrocławskie były budowane, żyły, miały służyć i przede wszystkim jak skończyły. No właśnie, jak skończył ten schron.